Korki, opłaty za wjazd do centrum i problemy ze znalezieniem miejsca do parkowania. To wszystko sprawia, że oferowanie towarów i usług w metropoliach bywa skomplikowane. Życie mają nam ułatwić małe samochody dostawcze jak Ford Tourneo Courier.
Tourneo Courier to najmniejszy z czterech dostawczych modeli Forda. Zbudowany na bazie Fiesty i B-Maxa, konkuruje między innymi z Fiatem Qubo oraz jego dostawczą wersją Fiorino. Ford obiecuje wiodącą przestrzeń bagażową i pasażerską, inteligentne rozwiązania i wysoki poziom bezpieczeństwa.
Zacznijmy od bagażnika, dostęp do którego wcale nie jest taki łatwy, jak mogłoby się to wydawać, ponieważ wszystkie drzwi są otwarte, a tymczasem ja nadal nie mogę dostać się do bagażnika, muszę przycisnąć dodatkowy klawisz dwukrotnie i dopiero wtedy mogę otworzyć bagażnik. Być może ma to coś wspólnego z bezpieczeństwem, bo po pierwsze nie należy zostawiać kluczyka w stacyjce, kiedy nie pilnujemy samochodu, a po drugie potencjalny złodziej będzie miał zawsze utrudniony dostęp do przestrzeni bagażowej.
Klapa otwiera się w górę. Świetne rozwiązanie podczas deszczu, gorsze jeśli trzeba coś rozładować, a samochód stoi zaparkowany tyłem do ściany. Dwuskrzydłowe drzwi dostępne są w wersji dostawczej Transit Courier.
W środku jest półka. Tę półkę, no właśnie, jakbym chciał coś tutaj dosięgnąć, to muszę tę półkę podnieść do góry i teraz nie mam jej na czym zaczepić. W związku z tym, co mogę zrobić? Po pierwsze, mogę ją zsunąć piętro niżej, zamocować na zawiasach. To wcale nie jest takie łatwe, jak wygląda. I nadal nie mogę jej podnieść, bo z kolei zawadza o tę prowadnicę tu. W związku z tym najlepsze, co mogę zrobić z półką, to wsunąć ją w to miejsce. No i wtedy oczywiście mam łatwy dostęp do przestrzeni bagażowej. Ale to niestety nie wszystko, ponieważ na tej półce teoretycznie, tak przynajmniej Ford twierdzi w materiałach promocyjnych, mogę coś postawić. Niestety nie znalazłem nigdzie informacji, jak ciężkie mogą być przedmioty, które mogę tu postawić. Natomiast w instrukcji znalazłem informację, żeby nic na tej półce nie stawiać. Więc jak to jest z tą półką Ford?
Bagażnik ma niecałe czterysta litrów pojemności do linii okien lub siedemset osiem litrów do sufitu. Można go powiększyć, składając tylne siedzenia. Wtedy pojemność bagażnika rośnie do ponad tysiąca sześciuset pięćdziesięciu litrów i spokojnie wejdzie tu europaleta. Niestety, ze względu na klapę bagażnika, sami będziecie tę paletę wnosić. Fotele łatwo się składa, nieco trudniej rozkłada. Trzeba przycisnąć żółtą dźwignię u podstawy fotela. Odskakuje po mocnym naciśnięciu, więc uwaga na palce i paznokcie.
Przesuwane drzwi, doskonały dostęp na tylną kanapę, przynajmniej tak by się wydawało, bo uwaga, na wysoki próg, a kiedy podnosicie nogę, żeby ominąć ten wysoki próg, możecie uderzyć się kolanem w haczyk, który wystaje tu. Haczyk to część tego całego elementu zamocowanego na oparciach przednich foteli. Ale okej, wsiadam. Zamykam drzwi i tak, tu jest sporo miejsca, szczególnie dla kogoś takiego jak ja. Ja mam sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, przedni fotel ustawiony jest pode mnie, więc mam tu sporo miejsca na nogi, ale ten fotel można przesunąć o wiele, wiele bardziej do tyłu, wtedy już nie będzie miejsca na nogi, natomiast tu są dwie wystające szyny i o te szyny można sobie zniszczyć czubki butów, także uwaga na to. Poza tym stolik i tu jest napisane trzy kilogramy, czyli Ford pamięta o tym, ile można postawić, położyć na niektórych elementach. Tu trzy kilogramy, uchwyt na napoje, uchwyt na napoje w drzwiach i jeszcze taka mała półeczka. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda z przodu.
Z przodu jest dużo miejsca, nawet musiałem podnieść fotel, żeby lepiej widzieć na zewnątrz. Plastiki są twarde, ale jest dużo schowków i półek. Duża półka znajduje się nad głową kierowcy i pasażera. Spory schowek jest po stronie pasażera, do tego półki między fotelami, zmieści się tu nawet laptop czy aktówka. Kierowca ma własny podłokietnik, pasażer niestety nie.
I już najwyższy czas, żeby Ford zrobił coś z tym systemem inforozrywki. Tu jest za dużo guzików, ekran jest za mały. Najlepiej w ogóle zrezygnować z nawigacji i skorzystać z oferowanego przez Forda specjalnego uchwytu na smartfona. Z dużym prawdopodobieństwem masz większego smartfona niż ten wyświetlacz i masz tam lepszą nawigację, więc po co przepłacać? A tymczasem zobaczmy, jak Ford radzi sobie na drodze. Pod maską tego egzemplarza pracuje litrowy, trzycylindrowy, stukonny silnik benzynowy EcoBoost, trzykrotnie nagradzany w konkursie Silnik Roku. Do wyboru są jeszcze diesle o pojemności jeden i pięć dziesiątych i jeden i sześć dziesiątych litra o mocy odpowiednio siedemdziesiąt pięć i dziewięćdziesiąt pięć koni mechanicznych. Wszystkie te trzy silniki współpracują z manualną przekładnią pięciostopniową. Mały silnik benzynowy pracuje równo, mimo że to trzycylindrowiec, a na trzycylindrowe silniki często narzekamy. Chętnie wchodzi na wyższe obroty. Wtedy też bardzo przyjemnie brzmi.
Z tym silnikiem Ford Tourneo Courier rozpędza się od zera do setki w czasie w okolicach dwunastu sekund, nieco ponad dwanaście sekund. Myślę, że to w zupełności wystarcza na tak mały samochód, samochód miejski. Ten egzemplarz jest dodatkowo wyposażony w system Stop and Start, dzięki czemu powinien zużywać nieco mniej paliwa w mieście. Natomiast producent obiecuje z tym silnikiem i z systemem Stop and Start około sześciu litrów na setkę w mieście, sześć i dwie dziesiąte i mniej więcej litr mniej w cyklu mieszanym. Natomiast mnie zużycie paliwa w cyklu mieszanym wychodzi niestety na poziomie powyżej siedmiu litrów. Na początku przy ruszaniu musiałem przyzwyczaić się do dużej zrywności tego samochodu. Na niskich obrotach silnik dostaje kopa, co zapewne ma zapobiec jego dławieniu, ale oznacza to też, że przez pierwszych kilka godzin za kółkiem przy każdym ruszaniu zrywałem przyczepność. Kurier większość czasu spędzi w mieście, gdzie będzie jeździł z niewielkimi prędkościami, natomiast poza miastem duża bryła daje o sobie znać. Słychać szum powietrza, samochód w ogóle nie jest specjalnie dobrze wyciszony, zaraz to usłyszycie, bo przejeżdża obok ciężarówka i kilka samochodów. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale ja słyszę, jak te samochody obok przejeżdżają. Duża bryła, szum powietrza, no i samochód oczywiście przechyla się na zakręcie. Za to układ kierowniczy jest bardzo czuły, w ogóle bardzo czuły jak na samochód zwykły, cywilny, a jeszcze bardziej czuły jak na takiego minivana. Przesiadłem się do tego samochodu z auta rodzinnego i od razu poczułem, jak szybko i jak precyzyjnie układ kierowniczy reaguje na polecenia kierowcy. Przy okazji samochód jest bardzo zwrotny, promień skrętu to nieco ponad pięć metrów, chociaż Fiat Qubo potrzebuje o pół metra mniej. Na papierze Ford Tourneo Courier zużywa niewiele paliwa i emituje niewiele C O dwa. To na pewno wpłynie pozytywnie na koszty związane z jego eksploatacją. Przynajmniej w tych krajach, w których proekologiczny system podatkowy może zniwelować różnicę w cenie między Fordem a konkurencją. Najtańszy Tourneo Courier kosztuje niecałe sześćdziesiąt tysięcy złotych. Ten egzemplarz z dodatkowym wyposażeniem kosztuje ponad siedemdziesiąt pięć tysięcy.
Obejrzyj więcej moich testów i zasubskrybuj mój kanał. Możesz też śledzić mnie na Facebooku, Instagramie, Twitterze i Google plus. Linki do tych serwisów znajdziesz w opisie poniżej. A pełną wersję tego testu obejrzysz w programie Motojazda, Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o dwunastej trzydzieści, powtórka w poniedziałek o dwudziestej pierwszej.